Mikołaj Rudenko, list z Kozielska, 9 luty 1940 rok. Kochana mameczko i synku maleńki. Odkrytkę otrzymałem w dniu 15 stycznia i dzisiaj mogę do Was napisać. Ostatni list pisałem w dniu 31 grudnia, lecz odpowiedzi jeszcze nie otrzymałem, którą spodziewam się w tych dniach. Bardzo mi piszecie o swym zdrowiu, dla którego jedynie jestem przy życiu. Mameczko droga, pilnuj swoje zdrowie, jak i syneczka, gdyż w życiu mogą spotkać nas jeszcze różne niespodzianki, na które musimy być przygotowani z góry. Więc proszę znosić cierpliwie wszystkie niedostatki. Znasz dobrze język rosyjski w mowie i piśmie, to złóż podanie na posadę do jakiego bądź urzędu władzy ZSSR. Mnie mówili, że posadę otrzymasz, a konstytucja głosi, że kto robotajet, to jet. To też przyjdzie się zająć pracą, by uchronić życie i zdrowie swoje i dziecka. Dla tatusia, który przyjedzie i będzie zarabiać na chleb dla swych dziatek. Mameczko, czego nie piszesz o Olesiu? Czy wyjechała z Zaniewicz, czy wywiozła wszystkie rzeczy do miasta? Czy wykopali ziemniaki, czy zebrała ilość przynależną tobie, co zrobiła zdrowie i prosiakami? Czy zarżnęła chociaż jednego dla siebie? Jak Jureczek przechodzi wszystkie niedostatki? Czy odbija się bardzo na zdrowiu? Pamiętaj, żeby się nie przeziębił w lutym i marcu, pilnuj go. Piszesz, bym posłał jego metrykę, lecz niestety kasowy oficer palił wszystkie dokumenty na froncie, gdzie i metryka została spalona. Proszę cię bardzo, napisz do parafii i wyślij znaczki stemplowe, to otrzymasz nową, względnie niech ciocia pojedzie osobiście i przywiezie. Napisz, gdzie mieszkacie, w jakim domu i u kogo, a to tylko napisałaś mi w Kamieniu razem mieszkacie, więc z kim. Pisz do mnie list, a nie kartkę z 10 słowami. Wiesz dobrze, że każde wasze słowo staje się dla mnie pokarmem. Kładąc się spać, wstaję rano, budzę się nocami i wciąż myślę o was. Jak dajecie sobie radę beze mnie i czy macie co jeść. Chodzi mi o syneczka, który mi się ani razu nie przyśnił. Proszę cię bardzo, przyślij jego i swoją fotografię, żebym miał was przy sobie. Pieniędzy mam, lecz nie mam możliwości wam posłać. To też ci pisałem w poprzednim liście. Zaciągnąć pożyczkę na konto. Świadectwo możesz mi wysłać pocztą w SSR. Bardzo dobrze i nic nie ginie.
Koledzy nawet w listach otrzymują czerwońce i nic nie ginie. To załatwia się wszystko bardzo uczciwie. Nasze pieniądze tu nie kursują, a prywatnie u kolegów kupujemy po 15-20 zł za rubel, więc ja nie palę do takich się transakcji. Zelówki sobie kupiłem i nawet sam podbiłem i nic mi nie brakuje, jedynie was. Przyzwyczaiłem się do wszystkiego, z braku ruchu może trochę muskuły i ciało zwiotczało i pomału tracę wzrok. Zima u nas była tęga jak na Syberii. Obecnie mrozy ustały. Pisz mi o wszystkim, ucałuj synka, Olesia i Janeczkę. Ściskam cię i mocno całuję. Pilnuj mi synka twój, zawsze ten sam Kola. Posyłam na pamiątkę ci 100 złotych polskich, gdyż i tam nie kursują. Następny list będę pisać w końcu marca, więc życzę wam wesołych świąt.